Teraz skoncentrujemy się na przechowywaniu w szufladach.
Szuflady stały się nieodłącznym elementem kuchni. Dlatego bardzo ważna jest ich organizacja, żeby nie stały się taką otchłanią bez dna. Zaproponujemy kilka rozwiązań. Zaczniemy od tych najprostszych, czyli od takich wkładów, które pomagają zorganizować sztućce, przybory kuchenne, noże. Mamy tutaj do wyboru dwa warianty. Pierwszy, taki bardziej wariant premium, wkłady wykonane z naturalnego dębu, właśnie albo w kolorze takim naturalnym, albo zaproszę Cię tutaj do środka. Drugim kolorem tego wkładu jest właśnie czarny. Nadal jest to naturalny dąb w takim odbarwieniu. Do tego jest szereg elementów dodatkowych. Poza takim standardowym podziałem na sztućce i komorami na przybory możemy zastosować taki organizer na folię aluminiową, folię spożywczą, po to, żeby łatwo było urwać kawałek folii, żeby nie trzeba było rano szukać, gdzie jest końcówka folii aluminiowej.
Tak.
Drugim elementem jest blok na noże. On też stabilizuje noże, powoduje, że się nie niszczą. Każdy nóż ma swoje miejsce. Kolejnym elementem właśnie, który jest połączony z tymi wkładami drewnianymi, są takie specjalne elementy, które porządkują przyprawy.
Przyprawy.
To jest taka drabinka. Dzięki temu szuflady ładnie wyglądają, są łatwo dostępne. Widzimy wszystko jak na dłoni, co mamy w środku.
Tu taka uwaga projektowa też przy planowaniu kuchni. Pamiętajmy, że takie szuflady powinny oczywiście znaleźć się jak najbliżej płyty tego miejsca, gdzie przygotowujemy posiłki. Jest to logiczne, ale warto o tym przypomnieć.
Tak, cały schemat w poruszaniu się po kuchni powinien być taki, jak przygotowujemy potrawy. To jedna taka bardziej wersja premium, ale jeżeli nie chcemy, nie mamy takiego budżetu na daną inwestycję, a chcemy tą organizację, możemy zastosować wytłoczki plastikowe. One też bardzo dobrze organizują wnętrze, mają już gotowe podziały, w których jesteśmy w stanie wydzielić miejsce do elementów, które potrzebujemy. Mogą być w różnych kolorach, albo właśnie w takiej gładkiej wersji, albo tutaj jest wersja z taką strukturą, która jest przyjemna w dotyku, wygląda bardzo dobrze. W takiej samej strukturze do pozostałych szuflad mogą być maty antypoślizgowe. To też kolejny element, że zawsze szuflady warto zabezpieczyć taką matą antypoślizgową, żeby szuflada się nie niszczyła, żeby było łatwo odkładać, żeby utrzymać w niej porządek, było oczywiście, żeby była kuchnia cicha i żeby nic się nie poruszało właśnie przy otwieraniu.
Cicho odkładać przedmioty? Tak. Otwieraniu, tak.
Tutaj antracytowa propozycja, szara. Już te szare jak gdyby troszeczkę widzimy coraz mniejsze zainteresowanie szarym kolorem na korzyść antracytu. Ale to, co bardzo dobrze organizuje szuflady, to różnego rodzaju dodatkowe elementy. Mogą to być różnego typu skrzyneczki, po to, żeby w jednej takiej dużej szufladzie nie powstał chaos. To takie tutaj też właśnie w tym czarnym drewnie wykonana skrzyneczka z uchwytami powoduje, że mamy po prostu to przechowywanie zorganizowane, wydzielone, określone kategorie rzeczy.
W tym miejscu chciałabym jeszcze tylko powiedzieć o dwóch rzeczach w temacie szuflad. Po pierwsze, szuflady są o wiele lepsze niż półki w dolnych częściach kuchni, szczególnie w tych dolnych częściach kuchni, dlatego że szuflada nam się w pełni wysuwa i jak ja to mówię klientom, nie ma potrzeby nurkowania w głąb szafy, żeby zobaczyć, co tam jest. Tak? Szuflada nam się wysuwa, dokładnie widzimy, co w niej mamy, jest to łatwo sięgnąć, podczas gdy w przypadku półek najczęściej się kończy to klękaniem na kolanach i zaglądaniem tam tak głęboko, co zdecydowanie nie jest wygodne. I druga rzecz przy szufladach jest taka, że możemy bardzo fajnie też zadbać o jakby taką harmonię, estetykę. Możemy sobie tak zaplanować kuchnię, cały ten szereg, że wszystkie fronty będą pełne, a jednak po otwarciu mamy też szuflady.
Ale jednak ta organizacja jest bardzo ważna, żeby nie powstawał chaos.
Och, jak pięknie!
Tutaj jest taki drobny element, organizer, który ma elastyczne podziały i te podziały świetnie utrzymują w szufladzie lekkie rzeczy, pojemniki na żywność, także te plastikowe, bidony, dziecięcą zastawę stołową, która najczęściej lata po szufladzie. Więc w tym momencie te przegrody utrzymują wszystko to, co jest lekkie i powodują, że wnętrze jest takie dobrze poukładane. Tutaj też mała rzecz, a zobacz, jak ułatwia życie. Kratownica, która utrzymuje butelki w miejscu. Wszystkie oliwy, octy, które mamy, mogłyby się przesuwać podczas otwierania mocniejszego szuflady. Tutaj mamy pewność, że nic się nie wyleje, a kuchnia ciągle jest cicha.
A możesz coś zaproponować na deski do krojenia?
Jako tako do samych szuflad w sumie nie, ale mam taki organizer na deski, który wprawdzie tutaj stoi na blacie, bo on może stać również na zewnątrz. On ma taki kształt, żeby deski właśnie utrzymać, ale również z powodzeniem możesz go włożyć do szuflady, jeżeli chcesz mieć deski schowane, a jednak utrzymane w małym kawałku.
W porządku. Okay.
Ale też zaskakujące może być dla Ciebie takie małe cargo, 30 cm, które pomieści zarówno i oliwy, i octy, przyprawy, które gdzieś tutaj przy płycie mogą się znaleźć, ale on ma tutaj też przy Mocowany do bocznego korpusu też element, który utrzymuje z boku deski do krojenia. Więc to też jest tylko takie, myślę, nawet niespełna 15 cm, a jednak deski nie zajmują już całej szuflady, nie walają się po szufladzie.
Mhm. Tak. Przede wszystkim są wygodniejsze, bo ja nie ukrywam, że u siebie mam to bardzo źle zorganizowane, ponieważ jedna deska leży na drugiej, więc żeby wyjąć tę, którą potrzebuję, muszę wyjąć wszystkie. Bardzo źle.
Tak, są tutaj w pionie, więc mała szafeczka, a jednak cieszy.
A cieszy.
Wygodną alternatywą do szuflad są karga podblatowe. Tutaj mamy ciekawą propozycję, Pinello z wieszakiem na ręczniki. Ciekawy element, często nie chcemy, żeby ręcznik był przewieszony przez kuchenkę czy gdzieś w widocznym miejscu kuchni.
Dokładnie tak.
Możemy go tutaj ukryć, zamknąć razem z wszystkimi środkami czystości, z tabletkami do zmywarki.
Ukryć.
Bardzo dobrze ulokować takie cargo tuż przy zlewie, właśnie w strefie zmywania.
Mhm. Mhm.
Ale być może wystarczy nam 15 cm, żeby zorganizować przechowywanie. Tutaj włożyliśmy pojemniczki, które są świetne do przechowywania zapasów żywności.
Mhm.
Mogą być mniejsze, większe, w zależności od tego, jaki produkt chcesz przechować. A zobacz, że jednak taka 15-centymetrowe cargo, ale zobacz, jakie są ścienkie ścianki koszyków, jak bardzo ta wąska szafka jest wykorzystana.
Tak. Ścianki, tak. To jest świetne rozwiązanie, szczególnie wtedy, kiedy tak naprawdę nam zostaje jakaś przestrzeń w kuchni, tak? Bardzo często mamy kuchnie, które mają na przykład takie niestandardowe rozmiary, czyli nie przeliczają się na pełne szafki typu 60, 40, 30. Zostaje nam 17 cm, 18 cm. I wtedy zamiast montować tam blendę, zamontujmy, zaprojektujmy tam właśnie takie wąskie cargo.
Taka piętnastka zgrupująca wszystkie oliwy, octy, jakieś sosy gdzieś przy płycie, no jest świetnym rozwiązaniem. Ale także wersja taka standardowa, 30-centymetrowa.
Tak.
Zobacz, jaką jest pojemną przestrzenią do przechowywania.
Podobnie to znowu jest o wiele wygodniejsze niż półki, dlatego że otwieramy, mamy łatwy dostęp, nie musimy, jak ja to mówię, nurkować.
Ale jeżeli mamy tylko 30 cm na taką szafkę, to jest to też zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż szuflady, bo pomyśl, przy szufladzie z każdej strony odeszłoby nam 2,5 cm i ta szuflada stałaby się naprawdę, naprawdę mała i jeszcze na dodatek każdą z szuflad byśmy musieli osobno wysuwać.
Mhm. Wąsko. Mhm.
A jednak z takim kargiem jeden ruch, a wszystko mamy na zewnątrz.
Tak. Szuflady warto też rozważyć przy przechowywaniu naczyń. Tutaj mamy przykład, właśnie kiedy mamy szufladę z naczyniami i warto zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza, mata antypoślizgowa. Tak? Po pierwsze, zdecydowanie stabilizuje naczynia, kiedy my tą szufladą ruszamy. Druga rzecz, że też przy wkładaniu tych naczyń mamy to zdecydowanie wytłumia nam dźwięki. No i też oczywiście warto pomyśleć o tego typu rozwiązaniach, czyli Uchwyty na talerze, które zdecydowanie stabilizują te większe elementy, pozwalają też wyciągnąć wszystkie naczynia naraz. Możemy też ten estetyczny uchwyt zastosować do tego, żeby postawić je wszystkie na stole. Takie maty stabilizują również naczynia do przechowywania. Wszystkie będą stabilne, nie będą się przesuwały i znowu mamy też ciszę przy układaniu. Szuflady to możemy też użyć bardzo ekskluzywnie wyglądającego drewna, tak? Nie wszystkie szuflady są z tworzywa. Mamy również piękne drewniane szuflady z bardzo wygodnymi podziałkami na przechowywanie. Tak, tutaj widzimy świetnie poukładane produkty.
Taka szuflada może być uzupełnieniem już istniejącej kuchni, bo jeżeli w kuchni mamy właśnie tradycyjne półki, o których mówiłaś, a chcemy wymienić je na funkcjonalne szuflady, to możemy kupić taki gotowy produkt. W całości szuflada z prowadnicami i wystarczy zamontować.
Wmontować w istniejącą już szafkę. Podsumowując, doceńmy w projektowaniu systemy do przechowywania. Doceńmy szuflady, które świetnie pozwalają wykorzystać przestrzeń oraz karga, które pozwalają też wykorzystać niewielkie przestrzenie i dają nam bardzo duże możliwości do wykorzystania nawet najmniejszych fragmentów naszych kuchni.
I nie zapomnijmy też o dobrej organizacji, żeby szuflady nie stały się przysłowiową graciarnią. Zorganizujmy je tak, żeby wszystko w nich było dobrze poukładane.
Dziękuję zatem i do zobaczenia.